Jeden, jedyny raz. Nie dostarczaj jej paliwa. Witam. Dzisiaj powiem Ci o tym, żebyś zawsze kierował się zasadą jeden, jedyny raz. I powiem Ci tak, będę o tym gdzieś tam przypominał co jakiś czas, bo wiele osób o tym zapomina. I musisz zrozumieć, że do dziewczyny podchodzisz jeden, jedyny raz. Jeśli jest sytuacja, w której ona do ciebie gdzieś tam zagaduje później po tym, jak cię olała czy coś, czy wychodzi sytuacja druga, że do niej jakoś tam zagadałeś, to jest wyjątek od reguły. To się będzie działo niezwykle rzadko i nie powinieneś się na tym skupiać, rozumiesz? Nie powinieneś się na tym skupiać. Zobacz, idzie dziewczyna, zagadujesz, ona ci mówi, nie, nie mam czasu, nie jestem zainteresowana, okej. No i później gdzieś tam ona wraca, no nie? Ale nie idzie w twoim kierunku i nic do ciebie nie mówi, to nie mówi, to nie zagaduj do niej drugi raz. Nie. Gdy ją gdzieś tam widzisz i ona przykładowo nic sobie z tego nie robi, to nie mów jej cześć, nie zagaduj jej ani nic, po prostu ją olej. Rozumiesz? Jeśli ona będzie chciała, to ona podejdzie. Może być tak, że zagadasz do dziewczyny, powie nie, nie jestem zainteresowana czy coś. I może być tak, że ona za chwilę wróci i sama do ciebie podejdzie, sorry, sorry, coś tamtego, nie miałem czasu, ale teraz już mam, możemy rozmawiać. To wtedy jest spoko, rozumiesz, sama przyszła. Także pamiętaj o takiej zasadzie, że ty jak piłeczkę, wybijasz piłeczkę i czekasz, aż ktoś ci ją odbije, rozumiesz? Jeśli ktoś ci piłeczki nie odbije, to nie wysyłasz drugiej, rozumiesz? Nie wysyłasz drugiej. Jeśli przykładowo zagadałeś raz do dziewczyny, nie wyszło, bo powiedziałeś coś głupiego i tak dalej, to już do niej nigdy drugi raz nie zagadujesz. No chyba że przykładowo siedzisz sobie na przystanku i nagle podchodzi ta dziewczyna, do której gdzieś tam zagadałeś tydzień temu i do ciebie mówi, no hej, o co tam u ciebie słychać? No to wtedy jest ona, rozumiesz? Ona wykonała do ciebie krok, więc teraz okej, rozmawiasz, rozumiesz? Wykonałeś krok, nie wyszło. Jeśli ona chce coś od ciebie, cokolwiek, ona chce kontynuować tą znajomość, ona robi później drugi krok. Jeśli nigdy nie zrobi go, to przykładowo stoisz koło niej, nawet może tak, że stoicie obok siebie, nic się nie odzywasz, masz ją totalnie gdzieś, ona, jeśli powie ci cześć, to jej odpowiadasz. No jeśli nawiąże gdzieś tam rozmowę, to wtedy z nią rozmawiasz, rozumiesz? Lecimy dalej. Tak samo jest z dzwonieniem. Dzwonisz do dziewczyny tylko jeden raz. Jeśli chcesz napisać do dziewczyny, to piszesz do niej tylko jeden raz.
W momencie, gdy zadzwoniłeś do niej, normalna dziewczyna odbiera, jeśli nie może odebrać, odzwania. Jeśli dziewczyna pisze ci wiadomość jakąś tam, że hej, o co chcesz, to bierzesz telefon i dzwonisz. Jeśli nie odbiera, nie idź w pisanie, bo w pisaniu zawsze przegrasz. Jeśli napisałeś wiadomość w stylu hej, spotkajmy się jutro i ona ci powiedziała, napisała jutro nie mam czasu. Finito. Finito, rozumiesz? Tutaj już nic nie robisz. Ona teraz musi sama do ciebie zadzwonić, ewentualnie sama do ciebie musi napisać i zaproponować kolejny termin spotkania, ewentualnie sama do ciebie jakby to powiedzieć, nawiązać, rozumiesz? Zaproponować ci dyskretnie, jakby to powiedzieć, spotkanie, rozumiesz? Coś takiego. Nie może być coś takiego, że ty przykładowo drugi raz do niej dzwonisz, nie może być coś takiego, że ty drugi raz do niej piszesz. Najgorsze jest to, że gdy ty dzwonisz do dziewczyny drugi raz, gdy ona w ogóle nie odebrała, nie oddzwoniła. Najgorsze jest to, że gdy piszesz drugą wiadomość, gdy ona nie odpisała na pierwsze, to już ją karmisz, rozumiesz? Karmisz ją. Karmisz ją, rozumiesz? Nie wolno ci karmić toksycznych kobiet. Nie wolno ci karmić kobiet z zaburzeniami narcystycznymi, rozumiesz? To jest karmienie jej. Karmisz ją wtedy. Dostarczasz jej paliwa, dostarczasz jej energii. Przez co jej jeszcze bardziej odbija. Ona wysysa z ciebie energię, rozumiesz? Nie wolno ci karmić kobiet zaburzeniami, bo ona się podpina. I nie jesteś tylko jedyny, pod którego się podpięła, rozumiesz? Jest was wielu. Jest was naprawdę wielu. To jest tak jak film Matrix. Jesteś dla niej baterią, rozumiesz? Jesteś uprawiany. Jesteś uprawianą baterią. Nie wolno ci dawać jej paliwa, rozumiesz? Nie wolno. I wiele osób daje się nabrać na taką iluzję, że musisz się o nią starać, że musisz o nią walczyć, że musisz czekać cierpliwie i prosić o spotkanie. Tak naprawdę nic z tego nie będzie. I nawet jeśli wyprosisz, będzie się spotykała z tobą rok, 2, 3, 5, 10 lat, to i tak ciebie zostawi.
Bo ty ją karmisz. Od razu wychodzi, że jest coś nie tak z tą dziewczyną, rozumiesz? Coś z nią jest nie tak. Ma zaburzenia. Jeśli dziewczyna ci dzwoni, mówisz co, ja nie wiem, dam znać. Mówisz okej. I czekasz. Jeśli nigdy ci nie dała znać, nigdy do niej nie dzwonisz, nigdy do niej nie piszesz, rozumiesz? Pamiętaj zawsze, że pierwszym źródłem kontaktu jest telefon. Piszesz w ostateczności. Piszesz w ostateczności. Ja założyłem sobie gdzieś tam komunikator, ale praktycznie z niego nie korzystam. Jeśli przykładowo idę tak, jak zawsze szedłem, rozumiesz? Idę tak, jak zawsze szedłem, czyli telefon. Biorę numer telefonu. Jeśli dziewczyna jest Ukrainką czy coś tam, to wtedy dobra, mówię, daj Insta czy coś i tam proponuję spotkanie tylko jeden raz. Tylko jeden raz. Nic się nie zmienia. Nie bawię się w pisanie, nic. Natomiast zawsze pierwsza, jakby to powiedzieć, linia to jest telefon. Jeśli dziewczyna nie chce podać telefonu, dobra, podaj Insta. Bum. I tam albo dzwonię, jak nie odbiera, to nara. Jak nie odzwania nic, to nara. Albo piszę, bo tak jak mówię, Ukrainka czy coś może gdzieś tam nie ogarniać polskiego, czy po prostu no, nie mam tej słuchawki tam, bo mnie gdzieś tam nie dodała czy coś, to wtedy, jakby to powiedzieć, raz mogę napisać, hej, spotkajmy się we wtorek o godzinie 17 i czekam. Jeśli nie ma odpisania i tak dalej, to ja już drugi raz nie piszę. Nie piszę, nie dzwonię. Bo ja nie dostarczam paliwa nikomu. Rozumiesz? Nie dostarczam kobietom z zaburzeniami paliwa. Nie dostarczam. W momencie, gdy ja go nie dostarczę, to ona pójdzie gdzieś indziej, rozumiesz? Ja nie chcę mieć do stałej relacji kobiety z zaburzeniami, rozumiesz? Ja nie chcę. Dlatego jeśli ona nie potrafi jasno się określić, bo jeśli dziewczyna nie jest mną zainteresowana, zobacz, to ona mi nic nie odpisze. Ona nie odbierze telefonu. Okej, pomijam fakt, że jestem tak dobry, że jestem w stanie od dziewczyny przy podejściu wszystko wyciągnąć. Po prostu na żywo tak działam, no nie, że tego, ale ona wraca do domu i wtedy, jeśli chce zrobić ze mnie baterię, źródło zasilania, paliwo, to ja nie daję jej tego zrobić. Jeden, jedyny raz wszystko robię. Wszystko. Wszystko, rozumiesz? I powiem ci tak, jeśli nawet ci dziewczyna ci na jakąś bajeczkę wymyśli, wiesz co, ja już jutro mam plany, więc raczej nie spotkam się z tobą. I ty sobie myślisz, aha, no to jasne, jutro ma plany, spoko, to okej, spoko, to w kontakcie i tak dalej, no nie? No i ty drugi raz, rozumiesz? Drugi raz już będziesz za nią latał. Nie. Ona sama musi się odezwać. Rozumiesz? Ona sama musi się odezwać. Pomijam, zawsze to mówię, sytuację, w której dziewczyna odbiera i ci mówi, słuchaj, jadę gdzieś tam, za 2 tygodnie będę, zadzwoń do mnie za 2 tygodnie. Wtedy nie ma problemu, jasne. Jestem w stanie zadzwonić, rozumiesz? No bo jedzie, okej, dogadaliśmy się, spoko. W kontakcie. Może być tak, że zaproponujesz jej spotkanie albo zadzwonisz i ona ci powie, wiesz co, coś tamtego, jestem chora i tak dalej, ale w sobotę zadzwoń i tak dalej, coś tam. To mówisz jej okej. I dzwonisz, no nie? Naprawdę. W skrajnych przypadkach dziewczyna ci po prostu powie normalnie. Słuchaj, pracę mam cały tydzień, nie mogę w tym tygodniu, ale na weekend, czemu nie? Odezwij się w piątek, ustalimy dokładny termin. I to jest, widzisz, no problemo. No powiedziała ci, rozumiesz? Się dogadaliście. Się normalnie dogadaliście. Dogadaliście się. Inaczej sytuacja wygląda, gdy dziewczyna kręci, nie podaje ci gdzieś tam alternatywnego terminu, a nic, tylko nie, bo nie, nie, bo coś tam robię, nie, bo coś tam, no nie? Nie mam czasu, raczej nie i tak dalej. No to wtedy nara, rozumiesz? Nara. Ona musi powiedzieć ci konkretnie. Dlatego mówię, masz tylko jeden telefon. Bo zobacz, dzwonisz do dziewczyny, odebrała, zobacz, odebrała, jest spoko, jest spoko. Mówisz jej, słuchaj, spotkajmy się w czwartek. I ona mówi ci, wiesz co, w czwartek nie mogę. No to mówisz, to kiedy możesz? I ona ci mówi, nie wiem. No to skoro ty nie wiesz, to jak ja mam wiedzieć? Przecież to jest twoje życie i wiesz, o co chodzi. Kombinuje laska już. No ja nie znam jej życia, planu, grafika i ona nie wie. No to co ja mam wiedzieć? No zaproponowałem i tak dalej.
I bum. Nara. Wyeliminowana. Może być tak, że dzwonisz, słuchaj, spotkajmy się w sobotę. Ona powie, wiesz co, w sobotę nie mogę, bo pracuję, ale w niedzielę mam całą wolną. To mówię, jasne, spoko, to w niedzielę się widzimy. Bum. W momencie, gdy dziewczyna ci mówi, wiesz co, w sobotę nie mam czasu. Dam ci znać. No już okej, spoko. Trzymaj się i czekasz, aż da ci znać. A jak ci nigdy nie daje znać, to jej nie zasilasz, rozumiesz? Nie karmisz jej. Nie dzwonisz, nie mówisz, miałaś dać znać. Nie. Jeśli to była ściema czy coś, to sama się wyeliminuje. Pamiętaj, że kobieta z zaburzeniami będzie chciała zrobić z ciebie baterię, paliwo. Nie spotka się z tobą za pierwszym razem. Zadzwonisz, wiesz co, ja mam dzisiaj pracę, no nie, mam pracę. No spoko, nie musi być dzisiaj, nie musi być jutro. Podaj alternatywny termin, kiedy możesz, no nie? Ona, wiesz co, ja nie wiem. No to ja mam wiedzieć, no nie? No i masz to samo. Już coś kręci. Już coś kręci. I powiem ci szczerze tak. Z wszystkimi dziewczynami, z którymi za pierwszym razem od razu się nie umówiłem, tylko za drugim, za trzecim i tak dalej, było coś z nimi było nie tak, rozumiesz? One były odklejone, one były zaburzeniami psychicznymi, rozumiesz? Coś z nimi było nie tak, naprawdę. Coś z nimi było nie tak. To były albo kobiety z dużymi przebiegami, albo kobiety z zaburzeniami, albo po prostu no, toksyczne, po prostu coś z nimi było nie tak, rozumiesz? I nigdy, jakby to powiedzieć, nic z tego dobrego nie wychodziło. Już od dawien dawna mam tak, że proponuję tylko jeden raz. Tylko jeden raz. I wiesz co? Wszystkie te, jest ich bardzo mało, jest ich bardzo mało. Na 100 dziewczyn może jedna, dwie. Rozumiesz, jest tak mało, ale dziewczyna, do której dzwonisz i od razu, jakby to powiedzieć, no jesteś w stanie się z nią umówić. Bez problemu. Rozumiesz? To jest najlepsza dziewczyna na stałą relację. To jest po prostu ewenement. To jest po prostu dziewczyna, której szukasz. To jest dziewczyna, której szuka każdy facet. To jest dziewczyna, która nie kombinuje, nie owija w bawełnę, nie jest toksyczna, jest normalna, jest zdrowa.
Potrafi jasno gdzieś tam powiedzieć ci, wiesz? Jeśli nie ma czasu przykładowo w środę, no to powie, wiesz co, w środę nie mam czasu, ale w czwartek. Bum. A jak nie potrafi się określić, to mówisz, no to kiedy? I ona ci powie, wiesz co, dopiero przyszły tydzień w środę mogę. No to spoko, to dobra, to w środę już zapisuję i tak dalej, i tak dalej, no nie? Bum, naprawdę, jesteś w stanie się bez problemu dogadać, rozumiesz? Bezproblemowe dogadanie. Jesteście w stanie dojść do jakiegoś kompromisu, naprawdę. To oznacza, że nadajecie na tych samych falach, jesteście normalni, pozbawieni jakichś zaburzeń, jesteście w stanie się dogadać, rozumiesz? Jesteście w stanie naprawdę się dogadać. W momencie, gdy nie jesteś w stanie się dogadać za pierwszym razem z dziewczyną, to gwarantuję ci, że i tak nic z tego nie będzie. I nawet jeśli wyprosisz i tak dalej, no to później i tak zniszczy cię w innym elemencie, rozumiesz? W innym elemencie. Naprawdę. I dlatego nie warto, wiesz? Nie warto. Wszystkie dziewczyny, które nie przyszły na spotkanie za pierwszym razem, coś z nimi było nie tak. I zazwyczaj wszystkie te dziewczyny do dzisiaj gdzieś tam nie potrafią stworzyć stałej relacji, rozumiesz? Nie potrafią. Ich relacje tych panien trwają od kilku dni do kilku lat, ale i tak wszystkie kończą się tak samo, rozumiesz? Ty nie chcesz takiej relacji. Szkoda twoich nerwów. Szkoda twojej energii, szkoda twojej psychiki. Masz być zadowolony, masz być uśmiechnięty. To takie proste. Jeśli dziewczyna nie dojrzała do związku, do relacji, to nie dojrzeje nigdy, rozumiesz? Coś z nią jest nie tak. Już kombinuje, bo tutaj gada z tobą, dała ci numer, a tutaj już kombinuje, no nie? Już widać, że coś jest z nią nie tak. Coś jest z nią nie tak i po prostu baterię robi. I ty nie jesteś jedyny, rozumiesz? I ty nie jesteś jedyny. I zazwyczaj dziewczyny naprawdę komunikują się ze sobą, bo odpowiedzi ich zazwyczaj będą identyczne, rozumiesz? Także widzisz, to, że faceci zaczęli się komunikować dzięki takim podcastom jak ten, to dziewczyny już tak robiły od kilka milionów lat wcześniej.
Naprawdę. Siadały, gadały i mówiły, rób to, zrób to, zrób to, zrób to, zrób tamto. Bum. Koleżanka radziła, jedna koleżanka radziła 10. Ty zrób tak, zrób tak, powiedz mu, że nie masz czasu. Nie bądź łatwa, nie bądź łatwa. Bo po prostu jak będzie łatwo, to cię nie będzie szanował, wiesz? Nie bądź łatwa, nie bądź łatwa. Jeśli naprawdę mu się spodobałaś, to będzie za tobą biegał, za tobą będzie biegał. Rozumiesz? I od razu gdzieś tam promowane jest zaburzenia i tak dalej, no nie? Dlatego mówię, ja powiem ci tak, poznaję normalne dziewczyny i tam wszystko robisz za pierwszym razem. Rozumiesz? Wszystko robisz za pierwszym razem. Pomijam tutaj fakt taki jak pocałunek i seks, bo to jest troszkę co innego. Tu już jest trochę co innego i tak dalej, ale połączenie, umawianie się, to wszystko jest naprawdę bardzo proste. Jeden, jedyny raz. Jeden, jedyny raz. Poza tym zobacz, nie latasz za dziewczyną. Zobacz, co się dzieje z twoim mózgiem. Prosisz. Prosisz. Jaka to jest postawa silnego samca? Prosisz. To jest proszenie. Nieważne, czy mówisz proszę, czy nie mówisz proszę, ale ty prosisz. Co się dzieje z twoim mózgiem, gdy drugi raz prosisz o spotkanie? Zaczynasz po prostu wariować. Zaczynasz chodzić sfrustrowany. Wysysa z ciebie energię. Stajesz się wrakiem, zaczynasz iść w używki i tak dalej. Nie wytrzymujesz. Nie możesz spać w nocy. Myślisz o tej dziewczynie i tak dalej. Widzisz? Bo ona wysysa z ciebie paliwo, energię. Podpięła się pod ciebie, dlatego o niej myślisz. Podpięła się pod ciebie, rozumiesz? Podpięła się pod ciebie, już wysysa z ciebie energię. Nie możesz zasnąć, myślisz o niej, a jeszcze się nawet z nią nie spotkałeś. Więc zobacz, jak ona po prostu wysysa już z ciebie energię. I ona ma z tego pożywkę. Ona ma z tego pożywkę, rozumiesz? A zobacz, jak ktoś prosi trzeci raz i czwarty. Co tam się dzieje, jaka to jest pożywka. I zobacz, ile takie kobiety potrafią zniszczyć facetów, no nie? Ilu? Naprawdę. Dlatego ja cię zawsze przestrzegam przed tym.
Bo jeśli zmienisz reguły, no to możesz polegnąć, no nie? Nie dasz rady. I zazwyczaj ci, którzy nie dają rady, to już pomijam fakt, że już gdzieś tam starzeją się i tak dalej, ale ci, którzy gdzieś tam są młodzi i nie dają rady z panienkami, to dlatego, że latają, proszą i oddają swoją energię, dają sobie wysysać, rozumiesz? Dają sobie wysysać. Dlatego ty nie pozwól. Jeden raz, rozumiesz? Zapamiętaj tą zasadę. Jeden raz. Jeden raz i w wyjątkowych okolicznościach, ale to takich rzadkich, drugi raz, ale to już musi być z inicjatywy dziewczyny, rozumiesz? Z inicjatywy dziewczyny. I powiem ci szczerze, z ręką na sercu, że z każdą dziewczyną, która nie przyszła od razu na spotkanie, coś było nie tak, rozumiesz? Coś z nią było nie tak. Dzisiaj ja nie proponuję już drugi raz, bo się boję. Boję się, bo doskonale wiem, że coś z tą dziewczyną jest nie tak i tak naprawdę zmarnuję czas, bo ja nie szukam dziewczyny na zmarnowanie czasu, tylko chcę z nią coś stworzyć stałego, fajnego, porządnego. I nawet jeśli wygląda super i tak dalej, mnie to nie interesuje. Ona ma zaburzenia. A ja nie chcę spotykać się z dziewczyną, która ma zaburzenia, bo i tak prędzej czy później ona albo ja ją zostawię, bo nikt tego nie wytrzyma. Dlatego tylko jeden raz, rozumiesz? Tylko jeden raz. Jeśli będziesz chciał zaproponować drugie spotkanie po raz drugi, gdy na pierwsze dostałeś olewkę, to pomyśl sobie tak, że ona już ciebie podpięła. Pomyśl sobie, że ona nie jest normalna, że jest chora psychicznie, rozumiesz? I nieważne, że super wygląda, ile tam ma lat, to też nieważne. Ona jest niezdolna do bycia z kimkolwiek lub ona nie jest zainteresowana. Jeśli nie jest zainteresowana, nie odbierze, nie oddzwoni, nie odpisze. Mam nadzieję, że zrozumiałeś. Trzymaj się i do usłyszenia.